Cześć, Szymon z tej strony, witajcie u mnie na kanale w unboxingu, unfoilingu, prezentacji najnowszego tomu kolekcji, wielkiej kolekcji DC Bohaterowie i Złoczyńcy od wydawnictwa Hachette. Jest to już 108 tom tej kolekcji o tytule Joker Zemsta. Za komiks odpowiedzialny jest szereg twórców. Mamy tutaj wymienionych m.in. Jamesa Tyniona IV, Guillema Marcha, Giuseppe Camuncoliego i Stefano Raffaele. Jeśli obrócimy sobie na tył, zobaczymy, że na zeszyt czy na tom składa się całkiem spora liczba zeszytów. Tom zawiera opowieści zeszytów Batman, Strefa Wojny Jokera numer 1 oraz Joker od 1 do 4, 6 do 9 i 11 do 15. Nie trudno zatem zauważyć, że są braki, czy brakuje zeszytu 5 i 10, więc zaraz zobaczymy, o co w tym wszystkim chodzi. Przejrzyjmy sobie tutaj, otwórzmy ten komiks, bo on jest gruby, więc sądzę, że treści jest całkiem, całkiem sporo. I też dla porządku trzeba podać, że ten komiks, ta opowieść już w Polsce wcześniej została wydana nakładem wydawnictwa Egmont. Ja tego komiksu ani nie mam, ani nie czytałem, więc nie jestem w stanie się odnieść do tego, o ile treść tego tytułu będzie uboższa od te brakujące czy niewymienione zeszyty. Czekajcie, coś tutaj w ogóle mi nie gra na początek. Zobaczmy, co tu się mogło wydarzyć. Czy to coś się pobrudziło? No, czy jakiś paproch z drukarni. Dobra, dziwna sprawa. Ale lecimy od początku. Klasycznie wstęp, noty o twórcach, poważny dom, czyli Batman, The Joker Warzone, czyli to będzie wojna Jokera, podejrzewam, jeśli dobrze pamiętam. I później mamy fragment z Batmana setnego. O, tego też nie kojarzyłem, że on tutaj wyszedł. No i idziemy później fragmenty z Nieskończonej Granicy. Infinite Frontier. Dobra. I rozdziały od 1 do 14. Chyba jakoś tak więcej tych rozdziałów, jakieś takie faktycznie dziury. Od 16 do 21 i jeszcze jakieś posłowie. 326 stron, więc sobie przejrzymy, o co generalnie chodzi z tymi fragmentami. To jest ten fragment z Warzone, czyli ze strefy wojny w ramach tego, przypuszczam, Warzone. A tu co za skrót? Aha, tu są jakieś skróty, nawiązania. I teraz zaczynamy rozdział pierwszy. Wcześniej Egmont nie wydał tego jako Joker Zemsta, tylko jeśli dobrze pamiętam, Joker Polowanie na Klauna. I z tego co kojarzę, to też była historia skupiona właśnie na Jamesie Gordonie. Tutaj mamy. No dobra, mamy Gordona, przewijającego się. Joker, okładka z zeszytu trzeciego. No i właśnie nagle mamy, przeskakujemy do tego czwartego i pytanie, co się stanie na koniec czwórki.
No okej, zobaczmy, czy mamy tutaj jakiś piątka, której nie ma. I szóstka. Jaki to ma sens? Chwila. No tak, piątki nie ma w tej historii, w tym zeszycie jest. Według tej rozpiski też nie ma piątki. No dobra, bo bardzo jestem ciekawy, jak się będzie czytało, bo to wydaje mi się bardzo dziwnym zabiegiem ze strony Hachette. Tutaj mamy dziewiąty zeszyt. I teraz zobaczmy, czy znowu nam dadzą. No tak. Joker, okładka do dziesiątki. A teraz co? Od jedenastki do piętnastki okładki znowu. No dobra, nie rozumiem. Dobra, lećmy dalej. Tym bardziej, że jeśli dobrze kojarzę, no to tutaj mieliśmy do zeszytu numer 14. Poczekajcie, zobaczmy tutaj. Nie wiem, no. Co oni zrobili? No dobra, Hachette mnie zadziwia. Znowu. I co tu mamy? Znowu czternastkę. Chwila, pokażmy to na chwilę. Sorry, wrócę jeszcze na chwilę do tych czterech okładeczek tutaj. Gdzie one były? Może mi się tutaj pojawi, bo zaczyna być ósemka. Później była okładka do dziesiątki. I od... Aha, bez czternastki. Tu jest okładka do czternastki. Czy czternastka jest w tym tomie? Chwila, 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 chwila. Dziewiątka. Jest w tym tomie czternastka. Ale do 15 zeszytu. A tutaj jest napisane do... Tak, do 15. No dobra. Dziesiątki nie ma, zeszytu numer 10. Okładka do czternastki jest tym razem umieszczona pomiędzy rozdziałami. Tak to rozumiem, preferuję. No i teraz i pewnie okładka do zeszytu numer 15 nie zostanie pokazana, bo już tam była. No dobra. Ok, no i jeszcze patrzmy na to i co będzie za 2 tygodnie. Za 2 tygodnie będzie Sekta, czyli Batman Sekta, coś co już było. To jest komiks Jima Starlina. On został wydany też kiedyś przez Egmont. Ja jeszcze go nie czytałem, więc będę miał okazję. Natomiast Stowarzyszenie Sprawiedliwości Powrót. Tutaj jest James Robinson, David S. Goyer, Michael Lark, Mark Waid, Geoff Johns. No ciekawy skład twórców, jeszcze William Rosado. Powrót tego chyba nie było, z tego co kojarzę, tego nie było. Więc mamy w pewnym sensie powtórkę, ponowne wydanie jakiegoś komiksu. Sporo stron, ale bardzo dziwne zabiegi w środku. No cóż, zobaczymy. Zobaczymy, jak to się będzie czytało. Ja jeszcze tej historii nie czytałem. Sylwek czytał, ma duże zastrzeżenia o zakończeniu tej opowieści. Bardzo jestem ciekawy, co tak naprawdę mu się w tym nie podobało. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.